But now we stand again on the eve of war. Allies in Castile and Austria reassure us that they will honor our alliance.
Hej, siemano, witamy was wszystkich serdecznie. Ja jestem Divioner, ze mną jest...
Outsider, witam serdecznie.
I gramy w grę, która nazywa się Call of War. <laughs> Sorry, <laughs> nie umiem inaczej. Już.
Dobra, dobra.
Dobra, tak sobie postanowiliśmy, że rozpoczniemy sobie grę. To jest to gra przeglądarkowa. Akurat wylosowaliśmy sobie Azję i utworzyliśmy sobie koalicję, która nazywa się Cerberus. <laughs>
Tak.
Jest nas dwóch. No i tutaj na Outsidera idą wojska Chin Narodowych. Jesteśmy nobami w tej grze, więc posłucham, co tu Churchill ma do powiedzenia.
Dokładnie. No, właściwie to jest to nasza pierwsza rozgrywka. No i staramy się dopiero rozgryźć schemat i tajniki działania tej gry, więc jeżeli macie sugestie, to śmiało możecie pisać w komentarzach. Na pewno z nich skorzystamy. No a póki co musimy tutaj się, nie wiem, zmierzyć z potężną koalicją, bo liczącą aż 20 graczy, zwłaszcza ci, którzy tutaj przygranicznie z nami od wschodniej strony graniczą przynależą, to właśnie tutaj oni są w tej dużej koalicji i no możemy mieć duży problem, żeby podołać im, biorąc pod uwagę poziom naszych umiejętności, więc postaramy się tutaj jakoś łączyć nasze siły i jakoś przeciwdziałać tej potędze, nie?
Więc... Dobra, najpierw zacznę od tego, co mi tutaj radzi waszmość. Twarz mi znajoma.
Masz.
Powinniśmy zbudować baraki w miastach, w których znajduje się kompleks przemysłowy 4. Pozostało w Chongqing.
Tak, ja też sobie od razu zbuduję te koszarki w prowincjach, które są już troszeczkę rozbudowane.
Koszary w Chongqing. Okej, to się będzie robiło ile? Minuta. A właśnie, ty kolejki tutaj są, nie?
Te kolejki są. Dwie budowle naraz można robić.
Dobra, to teraz w Chengdu. To za ile ta armia do ciebie dojdzie?
Dobra, koszarki. Właściwie teraz mgła wojny mi to troszeczkę zasłoniła, więc formalnie nie widzę tej jednostki, która była prędzej jeszcze zanim dołączyłem do ciebie do koalicji, więc ta mgła wojny się ogólnie przesuwa, przed tym też mi się troszeczkę przesuwa, nie wiem czemu to tak widać. Nie widzę teraz tej jednostki, nie? Ale ona tutaj tak jakby zmierzała, bo było widoczne, że zmierza w tym kierunku. Technologie, trzeba zbadać technologię. Co tam bierzemy?
A to jako koalicja mamy jakieś bonusy?
Nie mam pojęcia. Co, piechota poziom pierwszy?
Dobra, to zobaczę, co mi tu poradzi. Tak, poziom pierwszy myślę jest poziom drugi. Tak mi tutaj radzi ten ziomek. Inżynier jakiś, nie pamiętam jak się nazywał.
O, tu Churchill znowu krzyczy.
Aha, bo na
Co mamy? Co on chce?
pancerniaki potrzeba tych części specjalnych. To może jednak na milicję też potrzeba.
O, z surowcami możemy się wymieniać.
Wszystko kosztuje tych rzadkich części. Dobra, wiesz co? Nie wiem. Jaki jest plan? Co my planujemy właściwie zrobić?
Ja na razie planuję wymyślić sobie piechotę. O, czekaj, co to? Chciał? Myśliwce. Rozpocznę badania nad myśliwcami i co? Piechotę. Piechotę na poziom pierwszy. Nie milicję, tylko piechotę.
Nie wiem. Weź pod uwagę to, że każdy na starcie ma jednak tam parę przeciwlotniczych, nie? Więc formalnie te twoje myśliwce mogą mieć problem z tymi przeciwlotniczymi. Z drugiej strony, jak nie masz bombowców, to też chyba nie zadasz specjalnych szkód normalnie tutaj jednostkom terytorialnym, nie? Więc
Ale wiesz, myśliwce mogą być na inne myśliwce chyba.
no tak, no jedne myśli tak. O ile ktoś będzie miał myśliwce.
O!
Nie, bo to trzeba tak.
Która posiada kompleks więcej? Tak. Zalecam stworzenie infrastruktury w pobliżu. Okej. Chengadu. Okej, infrastruktura. Okej, to w budowie. Co to jest infrastruktura poziom pierwszy? Okej. No to się będzie budowało. 23 godziny. Cały dzień. Dobra, Churchill chce, żebym nawiązał stosunki.
To jakiś bunkier by musiał zrobić, bo to ktoś może mi wbić z drugiej strony. Fortyfikacje.
Ty gościu z Etiopii jest najlepszy.
Dobra, sobie tutaj.
Ty, ale ta Unia Europejska jest rozkokszona, ty.
Można?
Rosja Centralna w Unii.
<clears throat> No, Polska tam ładnie na wschód podeszła. Właściwie pozostałe kraje chyba bez większych zmian z tego co...
Okej, Outsider. Czekaj, bo Churchill coś mi tu pokazywał i znowu zapomniałem, jak to szło? O, wiadomości handel. Okej, Cerberus. Teraz znaleźć się tu w tym. Czym ty? Chiny jakie? Południowe, tak? Okej, jesteś.
Tak jest.
Nie rozumiem. Mogę ci dać zasoby, armię, relacje, prowincję. Ty mi możesz dać to samo. Co? Relacje, nie?
Nie wiem.
Nie wiem.
Sprawdzam na razie opcję rekrutowania oddziałów.
Okej, mamy. Okej, dobra, ten się odczepił. Co tu? Pojazd opancerzony. Pojazd opancerzony, pojazd opancerzony.
Z tego co widzę, to nie można za bardzo kolejkować jednostek, które powiedzmy chciałbyś tak w tej samej strukturze ułożyć, nie? Czyli dwa razy powiedzmy piechotę. Nie chce mi się wbić.
Ojej, to jest ten pojazd opancerzony, okej. Okej, ile on się będzie? 29 minut, ale jeden dzień mi się będą myśliwce badały. Aha.
Ja na razie sobie dopuszczę myśliwce, polecę maksymalnie w piechotę.
Ty! To jest od razu stolica obok mnie jego.
No właśnie, jak planujemy to rozegrać? Bo teoretycznie...
No nic, no, przesuwam armię na jego tu granicę. Kurna, stolicę to mam tak, powiem ci,
Daleko, nie? To jest...
że mi nikt od dupska nie wszedł.
On tam ma lotnisko w Szanghaju. De facto naprawdę strasznie daleko tam jest. Żebyśmy taki kawał mieli podejść, to <laughs> pewnie z 2-3 dni będziemy szli.
Dobra, ale nikt mi w dupę nie wejdzie.
Nie wiem ile. Oby.
Nie, nikt mi w dupę nie wejdzie, bo ten co... O kurde, no ten co jest, to jest daleko. Możemy później, wiesz, na priwa powysłać ludziom wokół nas, którzy nie są w koalicji, czy by do nas nie chcieli dołączyć, aby czasem.
No. To się to przesuwa trochę dziwnie.
Ty czekaj, stolica jak jest oznaczona?
Po prostu z tamtej strony jakieś bunkry trzeba porobić, wiesz, od tyłu, nie? Jego stolica to jest całkiem tam, widzisz, tam gdzie jest ta jego flaga. Tam masz stolicę.
O cholera, aż tak daleko?
No, a weź pod uwagę, że on tam po drodze jeszcze w innej prowincji ma lotnisko wybudowane, nie? Ale to z drugiej strony zobacz jak fajnie, ma tutaj dużo prowincji, które są bogate, niektóre mają już tutaj też te fortyfikacje, jakieś tam lotniska, no nie wiem jak nam w ogóle tutaj to pójdzie.
Szósty pułk piechoty.
No, średnio ja to widzę, ty.
Ty, wspomóżmy się złotem, wykorzystajmy naszą szansę, bo tutaj jest coś takiego jak jakieś tam punkty premium złota i możemy sobie coś przyspieszyć, jakąś budowę albo badania, nie wiem. Trzeba zaraz zagospodarować te punkty.
<laughs> Czekaj.
Dobra. Ja sobie zrobię bunkry z drugiej strony, bo tu koleś może chcieć mi wbić właściwie. Chociaż o, żelaza 15 tysięcy.
Co to mi daje?
Dobra, niech będzie.
A, ty infrastrukturę jak budujesz, to ci ten wytwarza zasobów 10% więcej i prędkość jednostek lądowych 10%. Maksymalny poziom plus 50%.
Mhm. Dobra.
Ja sobie zobaczę przemysł, co tu daje nam. Wytwarzanie zasobów 10%, prędkość produkcji jednostek 100%. Wow.
Ale zobacz, żeby wybudować kompleks przemysłowy na poziomie pierwszym, oprócz tych normalnych surowców potrzeba jeszcze, no ten poziom pierwszy jest właściwie najdroższy, jest droższy od poziomu drugiego. Potrzeba 5000 tych materiałów rzadkich tam bodajże jeszcze. No bo te kompleksy pierwszopoziomowe, już sobie dałem upgrade na drugi poziom, ale o ja, co mi teraz ucieka ta jednostka. Tutaj chodź.
I sobie 3 forty...
Ale żeby zbudować... Co, fortyfikację robisz?
No zrobiłem jedną, nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, czy nie.
No ja się odgryzam od tego bordowego tutaj. Właściwie, bo może chcieć tutaj mi wjechać, ma jednostki rozłożone, więc wolę tam bunkry zrobić i po jednostce tam potem podesłać. Gorzej, jeżeli nie zdążę tych jednostek zrekrutować na czas. Dlatego zaraz jakieś koszarki jeszcze porobię dodatkowe, bo jednostki póki co tworzę, ale to może być zbyt mało.
Kurde, coś czuję, że...
Patrz, na rynku można wymieniać surowce, widzisz? Tutaj gracze się wymieniają.
Tak, tak.
Może coś ciekawego się wymieni zaraz. Potrzebuję właściwie metalu trochę. To chodź mi.
Kompleks przemysłowy. I co ja tu potrzebuję? Co to są za zasoby jakieś dziwne?
Rzadkie materiały, fuck.
Potrzebujesz 5000, no.
Produkcja 1200 na dzień. O matko. A ja już to przetrwoniłem.
Tylko trzeba się zastanowić jeszcze, w jakim miejscu najlepiej zbudować taki kompleks przemysłowy, nie?
No.
Ale to za to możesz sobie ewentualnie wykminić albo wymienić się z graczami na rynku, nie? To są jakieś oferty, to
Ty 11 tych. Ty 11 za sztukę. A 17, ile ja mam pieniędzy w ogóle, bo nie wiem.
każdy tylko towary i pożywienie wymienia z tego co widzę. A nie, to jest ta druga zakładka jeszcze.
Pieniędzy mam 200 tysięcy.
Patrz, możesz sobie kupić trochę metalu. Tamtych też można kupić, tych rzadkich surowców. Ja właściwie bym sobie kupił trochę.
Tak, se kupię, no. A, nie za golda. Ej, ja kurna, kupiłem za golda, bez kitu.
Trochę na łatwiznę poszedłeś.
Nie, przypadkiem. Mi się samo zatwierdziło. Ty, a nie chciałem tak. Kurna, 2000 golda mi zostało, a kupiłem ten. 9000 mam tego. Tych rzadkich.
Ja mam jedną prowincję, która produkuje te rzadkie, to muszę tam od razu zrobić sobie tą kompleks przemysłowy,
To coś kliknąłem i się zwiesiło. W ten internet.
żeby mieć tą produkcję. Ewentualnie mógł przyspieszyć budowę, ale nie wiem, czy to się opłaca w tych punktach wydawać. Pospamuję trochę koszarkami jeszcze, póki mogę.
To mam tylko jedną prowincję faktycznie. Gdzie to mi produkuje? A to? Mam metal. Ile metal? Dostaję 400 na godzinę. Towarów mam...
A patrz, de facto to nie można robić piechoty tam, gdzie nie ma kompleksu przemysłowego. Jak są koszarami, to i tak się piechoty nie zrobi, to anuluje właściwie.
Kurde, ale to, ten kompleks przemysłowy to też do żywności jest...
No chyba podbija statystyki tego, z czego słynie ta prowincja, nie?
Okej.
Nie wiem, to tak to rozumuję. I daje możliwość rekrutowania jednostek. Wtedy jak masz koszary, to możesz sobie to łączyć. Bo aktualnie mogę rekrutować jednostki tylko w 4 prowincjach. Buduję przemysłowy kompleks w piątej, a właściwie chciałbym jeszcze w jednej sobie na noc zostawić do budowy. Tylko potrzebuję więcej metalu, więc na rynku zaraz coś sobie kupię jeszcze trochę metalu.
No, metal.
Znaczy metalu i tam rzadkich potrzebuję chyba tylko 400 jeszcze na to. Bo to jest za mało. Dobra, nie będzie. Nie wiem, czy to się za bardzo opłaca w ogóle to, co teraz robię. Takie taktyczne wymiany.
Ja też nie. O ja, 10 tysięcy potrzebuję.
No to masz przelicznik w zależności, nie ile potrzebujesz, to...
Nie, to już sobie chyba pobudowałem. <laughs>
Dobra, ja tutaj już jeden buduję, jeszcze drugi sobie zlecę, tylko nie wiem, czy paliwo, czy metal. W twoim przypadku chyba metal, bo i tak ten metal mi tu schodzi. Górzysty teren niech będzie. Co mi tu jeszcze brakuje? Patrz, teraz mi brakuje towarów. Świetnie. 70 zostaje 280 na kolejkę, mało. Za bardzo się tutaj rozstrzelałem z wymienianiem. 7,5.
Ja to w ogóle nie wiem, jak tu walka będzie wyglądała.
Jeszcze mi brakuje surowców.
Za 7 godzin moje wojska dojdą do granicy. Jutro rano trzeba będzie szybko coś ogarnąć. <laughs>
No. Dobra. Jeszcze brakuje. Ojej, to 10 tysięcy, dobra, to się trochę rozpędziłem z tym wszystkim.
No ja to chyba sobie ten... Nie, już daruję, bo już pieniędzy mi 170 tysięcy zostało.
Nie potrafię dobrze wyliczyć, serio? No ja to się jeszcze bardziej się spokajam, mam tylko 90 tysięcy. Ale dobra, dwa kompleksy przemysłowe na pierwszy level się budują, no potem te upgrade'y ich tańsze, tak jak widziałeś. Jutro dojdzie też to, że będziemy upgrade'owali te przemysłowe dwójki. Chociaż nie, to jest jeden dzień i 5 godzin. Trochę długo.
Ty, ta koalicja to jest gruba, ta jedna. A gościu Brazylii, no to jest na coś śladu, no. Unia Europejska jest 7 graczy, Cerberus, my jesteśmy trzecią najlepszą koalicją, tamte są jakieś wypierdy pojedynczy gracze. Dobra, to coś jeszcze masz do zrobienia?
Nie, już właściwie wszystko zrobiłem. Tutaj nie ma za bardzo co skomentować, bo wiesz, tutaj też podsyłam te wojska pod granicę i dopiero jutro za ileś tam godzin będę w stanie podesłać je dalej i wtedy powiedzmy zaaranżujemy tą naszą walkę na wschód, nie?
No.
To co? W takim razie kończymy. Co tam, żegnamy się chyba, nie?
No, w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek z tej oto że gry przeglądarkowej. <laughs> Trzymajcie się i strzała!
Ja. No, cześć.